Uczucie jest niesamowite, bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego. Mam nadzieję tylko, że będzie się to rozrastało i będziemy tworzyli jeszcze większe eventy dla większej ilości osób, żeby każdy mógł tego doświadczyć.
Mówił na chwilę, o chłopie, dokładnie, ej, to nie jest kopi. Nie wiem, czy ci dani braciszko już byli chłopi. Wiesz, o co chodzi, ty skumaj mnie to.
Dzień dobry Mielec, hej Mielec, Hala Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Dzień Wagarowicza i wydarzenie o nazwie Hejt MMA, przygotowane przez Fundację Dobry Hashtag, a ściągnięte do Mielca przez zespół szkół imienia Gorzkowskiego. Kilkuset młodych Mielczan, uczniów mieleckich szkół średnich dowiedziało się tu dzisiaj w nowoczesny, ciekawy sposób z udziałem influencerów, jak walczyć z hejtem, dlaczego hejt jest zły, jak sobie radzić z hejtem i przede wszystkim dlaczego hejtu warto unikać. Sprawdźcie naszą relację portalu hejmielec.pl, który jest patronem medialnym tego wydarzenia.
Wy mówicie hashtag dobry, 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 okej, dokładnie, na przeciwność
Do Mielca trafiliśmy, ponieważ po naszym pierwszym programie, który zrobiliśmy 7 lutego w Krakowie i po publikacji w kilku ogólnopolskich stacjach telewizyjnych trzech reportaży, bo to trzy stacje opublikowały trzy reportaże, pani Dorota, przekochana pani Dorota, zadzwoniła do mnie z pytaniem, czy nie zechcielibyśmy przyjechać do Mielca, dlatego że jak w każdym mieście potrzeba jest ogromna, żeby porozmawiać z młodzieżą, żeby porozmawiać o nich, o temacie bardzo palącym, a o którym nie mówi się łatwo, dlatego że różnica między nimi pokoleniowa jest tak duża, że nawet przy najlepszych chęciach no, ta młodzież nie chce słuchać albo nie odbiera tego tak, jakbyśmy sobie życzyli. No i my, jako że ten program tworzyliśmy właśnie z myślą o młodzieży, konsultując to wcześniej z młodzieżą, od razu na to przystaliśmy. Akurat tak się szczęśliwie złożyło, że nasz sponsor sfinansował to dzisiejsze wydarzenie w Mielcu. No i przyjechaliśmy. Oczywiście po drodze chciałbym powiedzieć, że rozmowa z panią dyrektor Mosiru, konsultacje z panem starostą, to wszystko przebiegło w trymiga, szybciuteńko, dlatego że tutaj spotkaliśmy ludzi niezwykle otwartych, niezwykle życzliwych i rozumiejących, jak to jest palący problem. Dlatego bardzo chciałem to jasno powiedzieć, współpraca była cudowna.
Jest uwagi warta, dawaj Tito, to jest akcja, dobry hashtag. Ej, wydarzenie ma pod lupą. Siemano, jest tutaj DJ Lupo.
Intensywność tych przygotowań była naprawdę szybko i trzeba było naprawdę wiele spraw na raz ogarniać, także, ale udało się nam, jesteśmy bardzo zadowolone. Wszystko poszło dobrze, dzieci frekwencja dopisała, fajnie się zachowywały, fajnie reagowały, także było super, rewelacja.
Pozytywne wrażenia dzisiaj. Warto było tego też posłuchać, będąc dorosłym.
Tak, dokładnie, pozytywne wrażenia, cała oprawa, no można powiedzieć, zachwycająca, przygotowanie, tutaj artyści, No młodzież, no jesteśmy chyba, można powiedzieć, nawet dumni z naszej młodzieży, że potrafiła się wczuć tutaj, była interakcja, tak.
Dobrze reagować właśnie na pewne sprawy. Fajnie reagowali tutaj na gości.
Tak.
Byłyśmy naprawdę zaskoczeni, że jednak znają tych ludzi i są fajnie z nimi jakoś tam zapoznani, gdzieś tam ich naśladują, kojarzą, tak.
Kojarzą z internetu, tak.
Bo pilotaż był znacznie mniejszy. Dzisiaj pierwszy raz to zrobiliśmy w znacznie większej skali. I to też jest bardzo istotne w perspektywie historii tego projektu i historii naszej fundacji. Mielec się zapisał złotą czcionką, ponieważ jest pierwszym miastem, które nas zaprosiło do siebie i zrobiliśmy ten program w takiej skali.
Z pasem, przywitajcie ciężko potężnym hałasem! Wielkie dzięki, dokładnie tak, bracie, nie wymięknij.
To znaczy, prawdę mówiąc, nie sugerowałyśmy się tym, że to ma być duże wydarzenie, tylko poszukiwałyśmy w internecie czegoś, co byśmy mogli pozytywnie, profilaktycznie dla naszej młodzieży uczynić. Także mamy dużo problemów wychowawczych w szkole i cel był taki, no coś zróbmy dla nich, tak? A że akurat znalazłyśmy taki program, więc napaliłybyśmy się na ten temat. No i na szczęście się udało, fajnie wszystko się złożyło.
Możesz przeczytać całość. Ale zjebałem mordę. I odpowiedź obrońcy. Dzięki czemu codziennie zyskuję nowych fanów swojej twórczości. Przed wami nieobliczalny!
To, co jest najistotniejsze w tym programie, to jest założenie, z jakiego wyszliśmy ponad rok temu, gdy już wiedzieliśmy, że chcemy się tym tematem zająć. Przyczyna tego, dlaczego my się tym tematem zajęliśmy, była prozaiczna. Dzieci jednego z naszych fundatorów są właśnie w takim wieku. I on doświadczył, Krzysiek doświadczył kilku takich historii, które natchnęły nas do tego, że chcemy się nad tym tematem zająć głębiej, bo to nas bardzo dalece zaniepokoiło. Nasze badania pokazały, że sytuacja jest drastyczna, no to pokazują statystyki, o których mówiliśmy i wiedzieliśmy na pewno, czego zrobić nie chcemy. Nie chcieliśmy zrobić niczego, zakładając taką grupę docelową, nawet starszą. Nie chcieliśmy żadnego wykładu, żadnej pogadanki, czyli niczego, co będzie odbierane jako mądra głowa, przychodzi, mówi młodym ludziom, jak mają żyć. Bo wiemy właśnie od dzieci Krzyśka, że to kompletnie nie działa.
Patrz, nie pytaj dlaczego, ona wchodzi, a tobie typie życzę smacznego. Ja tych słów nie wycofam, dokładnie mówię, rób to, co kochasz.
Mi się bardzo podobało. Nie wiem, fajnie wszystko było zorganizowane.
Tak. Tak, bardzo fajnie.
Te postaci, które się pojawiły, znacie? To zaskoczenie dla was pozytywne?
Oczywiście, że znamy, tak.
No tak. Fajnie, że nas brali na scenę dużo. Szczególnie z internetu.
No dobra, no ale jakie wnioski z tego wydarzenia?
No, że hejt jest zły, no i ogólnie nie powinno się tego robić w internecie.
Trzeba myśleć, co się mówi, no, na pewno.
No nie można hejtować.
Co zapamiętacie najbardziej? Zdjęcie z influ czy przekaz dnia?
Mi się wydaje, że najbardziej przekaz dnia jednak.
Przekaz dnia, przekaz dnia.
Wy macie zacząć myśleć, każdy za siebie. Wybierajcie grupy, które będą chciały zrobić coś dobrego, coś fajnego.
Językiem. Więc my przez rok czasu spędziliśmy właśnie wśród takich młodych ludzi, tak jak powiedziałem, rok czasu, gdzie rozmawialiśmy, zadawaliśmy mnóstwo pytań, usiłowaliśmy poznać, co było dla nas przykre, język, jakim oni się posługują, no to się w większości nie nadaje do publikacji, to i tak jest bardzo wyważone to, co my tutaj prezentujemy, ale przede wszystkim sposób myślenia, z czego się to bierze. I nasze wnioski były takie, że oni w ogromnej mierze robią to w nieuświadomiony sposób, to znaczy nieuświadomiony w tym znaczeniu, że nie rozumieją, jakie to może mieć tragiczne i drastyczne konsekwencje. Więc mając roczny wywiad, zaczęliśmy równolegle pisać program i wypadkową tego programu jest właśnie to, co Państwo dzisiaj zobaczyliście. Mam nadzieję, że to też tak odbieracie, że jest to niekonwencjonalne podejście do bardzo trudnego tematu. Młodzież była responsywna, co myślę jest taką bardzo dobrą laurką na to, co powiedziałem.
Dała dupy Czarnuchowi.
Twoja matka dała dupy Czarnuchowi.
Spadaj do swoich, dzikusie.
Myślę zdecydowanie, że jeśli nie zasiejemy tego ziarna dobrego hashtagu, to chwasty hejtu będą rosły. I chodzi o to, żeby ten chwast jak najwcześniej wyrwać i żeby się nie rozprzestrzeniał, bo jeśli się rozprzestrzeni za bardzo, to sama pani Ola tutaj mówiła, że w poprzednim roku 2139 prób samobójczych było, to będzie rosnąć non-stop. Tylko będą szły w górę, jeśli nie zrobimy czegoś i nie zasiejemy tego dobrego ziarna.
Pamiętaj, że nie wszystkie te próby, o których pani Ola powiedziała, że mogą być jeszcze próby, o których nie wiadomo. Pomyśl sobie, ile tego może być. Ale ogólnie moim zdaniem, dlaczego tak warto? Ponieważ nie ukrywajmy, hejt teraz, no ja jestem akurat starszy tutaj od osób, które brały udział w warsztatach, to ja w moim wieku, jakby z moimi rówieśnikami nie widziałem tego problemu, tak jak to widzę po prostu u młodych osób. Dla mnie dziwnym jest to, że wulgaryzmy są po prostu no cały czas w ich mowie.
Ostatnio można było oglądać jej epizodyczną, lecz zapadającą w pamięć rolę w hicie Netflixa 1670. Na TikToku obserwuje ją już blisko 600 tysięcy osób. Przed wami Zguda!
Napisaliśmy równolegle 3 programy i 2 programy wyrzuciliśmy do kosza. One nie były złe, ale brakowało nam elementu, który będzie takim symbolem pomiędzy tym, co my chcemy przekazać, a tym, jak młodzi odbierają świat.
I po długich dyskusjach do głowy nam przyszedł ten okrągły ring, czyli oktagon, czyli coś, co młodym niestety, niestety w większości kojarzy się z tymi galami, które no niestety ze sportem mają niewiele wspólnego, ale to zostawmy na boku, ale wszystkie te konferencje prasowe, które są ohydą taką, jaką ciężko sobie wyobrazić. Niestety są to wzorce bardzo często powielane i my mówimy temu stop. Natomiast ten oktagon zostawiliśmy i on dla nas oznacza właśnie tą anonimową grupę zamkniętą, klasę, może jakąś relację rodzinną, może relację rówieśniczą, więc to jest symbol w ogóle tego naszego programu, że tutaj pokazujemy jako firmament życia, jako płaszczyznę życia. I tego nam brakowało, dlatego ten program właśnie tak jest skonstruowany.
A mam co <laughs> mieć twarde, więc jakby spoko, mniej koloruję.
Bo no, taki event, myślę, że to jest coś nowatorskiego dla szkół. Chcemy uświadamiać uczniów na temat hejtu i chcemy tak jakby z tym walczyć. Wiemy, że to jest bardzo trudne, a chcemy po prostu pokazywać ten problem i uświadamiać młodzież, jak mogą sobie z tym radzić, jak z tym walczyć, dlaczego tego nie robić.
Najwyższą międzynarodową klasę taneczną S. Trenerka w pętli teamie Ani Lewandowskiej. Przed wami Katrin Karpo!
No my, firma, z której w prostej linii wywodzi się fundacja, jest firmą, która od 20 lat działa na rynku ekskluzywnych eventów. Bardzo mocno zawsze działaliśmy w social mediach i z tymi ludźmi się znamy. Znamy się od lat, ale znamy się wszystkim dlatego, że my jesteśmy kojarzeni jako ludzie, którzy zapraszają do wartościowych, inspirujących rzeczy, które również dla nich są inspirujące do dalszej pracy i które nam z kolei pozwalają wykorzystać ich popularność dla dobrych celów, bo jak dzisiaj Państwo widzieli, ten dobór nie jest przypadkowy. Każdy z nich na swojej drodze spotkał się z większym lub tak, innego świata, ale każdy z nich spotkał się z większym lub mniejszym hejtem, ale to im nie przeszkodziło tej swojej drogi kontynuować, dlatego że mają swoje marzenia, swoje pasje, swoje cele, więc chcemy to pokazać młodym ludziom. Słuchajcie, każdy z was ma jakiś talent. Warto, nie można się poddawać.
Szerna hiena.
Chyba zarobić pazerna hieno.
No, uczucie jest niesamowite, bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego. Mam nadzieję tylko, że będzie się to rozrastało i będziemy tworzyli jeszcze większe eventy dla większej ilości osób, żeby każdy mógł tego doświadczyć.
Szerna hiena.
Chyba zarobić pazerna hieno.
I wiedzieliśmy na pewno, że jeżeli tych ludzi tutaj zaprosimy, to my też uwiarygodnimy to, o czym mówimy, że to nie jest tak, że wyświetlamy zdjęcie któregoś z nich, tylko on do nas przyjeżdża, czyli po pierwsze oznacza, że się znamy, po drugie oznacza, że się lubimy, po trzecie, że on się wszystkim identyfikuje z tym, co chcemy młodym powiedzieć, a po drugie młodzi widzą, że to, co jest mówione, jest potwierdzone przez tą osobę, którą być może teraz wychodząc oglądają znowu w telefonie, albo idąc na te warsztaty oglądali w telefonie, więc to jest taki system naczyń połączonych, Ale my to chcemy robić w taki niewydumany sposób. Chcemy, na ile jest to możliwe, bo potem jesteśmy już rocznikiem boomerów, jak to się mówi, ale ja się z tego cieszę, dlatego że ja w tym momencie jestem, myślę sobie, że mam nadzieję, że może jestem takim boomerem postępowym albo boomerem progresywnym. Jeżeli tak jest, to dobrze, bo jeżeli nam się udaje z młodzieżą nawiązać dialog, to to jest największy sukces. Na drodze do tego, żeby oni się, że tak powiem, wyostrzyli na te zjawiska, uwrażliwili, a żeby się uwrażliwić, no to najpierw trzeba otworzyć głowę, że w ogóle są świadkami czegoś takiego. Może zaczną to dzisiaj odbierać inaczej, na to bardzo liczymy.
No i fajnie, to nie będzie powtórka, pełna brawurka, zróbcie hałas dla ogórka. Ogórka, z powrotu skórka, wiesz, o co chodzi, to
Trudno powiedzieć, czy się tego spodziewałem, ale myślę, że bardzo fajnie młodzież zareagowała. Cieszy mnie to. Mam nadzieję, że wyniosą po prostu z tego spotkania jakąś lekcję dla siebie.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta około 20 tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.